On tutaj powie, że to jest jego teren.
I oczywiście później da pieniądze na
Damy pieniążki na zbiórkę potem.
Witam!
O, pan Polak.
A ty?
A ja prawie.
Prawie Polak?
No, 9 lat to mieszkam, to można już powiedzieć prawie Polak.
No to już prawie.
Krzyknij! Zrób takie.
Nie, 3000 proszę nie wyciągać.
Nie.
To bardziej tak symboliczna, dyszka dwie też może mega pomóc.
Ale na wstępie to ci powiem tak, to jest mój rejon.
Czyli mogę tu się znajdować?
No nie bardzo, bo robisz mi konkurencję. To jest mój rejon, wytłumaczę ci.
Okej.
Kocham go, nie?
Moje.
Rozumiem.
Nie twoje, moje.
Przyjemnego.
Możesz iść, słuchaj, tam możesz iść.
Ja tu dealuję.
To jest, ja tu dealuję.
Okej. Z panem się dogadaliśmy, można tak powiedzieć, nie?
No.
O, super.
No.
Przyjemnego dnia życia. Bardziej pozytywnych panu też klientów, nie?
No, ja mam takich zwariowanych klientów, które, wiesz, naspidowanych, takich. Robota jak każda inna.
Daj mu siano, a powiedz, że to brudne.
Daj mu siano, ale powiedz, że to jest brudna gotówa.
Powiedz, że to jest brudna gotówa.
Nieopodatkowana.
Masz za zbiórkę.
Dziękuję.
To jest siano z dealerki, nie? Ale pieniądz nie śmierdzi.
Powąchaj go po szyi.
Ładnie pachniesz.
Dzięki, to właśnie słońce i ten. Dobra, miłego.